Dobra, aparat jest ważniejszy niż Zej. Okej, tam nie wskoczy. Super, jeszcze robak. Zakaz wjazdu, kolego.
Ej, czy ty wiesz, że pies tu nadal stoi? Ciekawe, komu tam wprawił na tą chatę.
Ja wiedziałem, że się tak skończy.
Ja pierdolę.
Tam, tam mi spadło na głowę.
A no to kij z nią.
No to rzeczywiście.
No.
<laughs>
Daleko poszła. Jak tam życie?
Masz czego chciałeś. No, prosto, prosto. Nie trafiłeś w drzwi, cofnij się trochę. Zamknąłeś te drzwi. O, i prosto. I wychodzisz. Super. Rozumiem, że też chciałeś po tym slopie się tak ześlizgnąć, posurfować jak w C S-ie, co? Ach, wielkie umysły.
Nie idę do niego.
No podziwiaj. Ej, nie otwieraj się tak przede mną. Co to ma być za pozycja? Nie myśl sobie nawet o takich niegrzecznych rzeczach.
<laughs> Ja pierdzielę, jak daleko. Jak małpia to
Oj, w drzwiach go zamknął. Ojej! <laughs> Co on robi? Kolego, to chyba coś to nie w porządku. O, już go nie ma.
Co, uwiodłem cię tą pozycją?
Tak. Hmm?
A. <laughs> Ja pierdzielę.
<laughs> No to już nie może. I z barierki chciałem skoczyć na rurę i se po rurze przejść, ale się nie udało.
To nie, to tam po prostu... Ej, co to za cienka ściana? Ej, wróć tu! Chodź tu, gdzie pająk był przed chwilą.
Wiem, widziałem to.
To jest... To jest ściana papier.
Ty no.
Kolega chce pomocy.
Zawsze na hosta biegnie, to jest okropne.
Eee, on jest wolny.
No to host zaraz będzie kokonem. No właśnie się nim stał. No i go powiesiło.
No cóż, zdarza się nawet najlepszym.
Opa!
<laughs> Jakie?
Ja go nawet nie wiedziałem, ty. Nie, da się przejść bokiem, ale jestem bardzo chudy.
<laughs> No jasne. Idź, śmiało. Czekaj, otworzę ci z drugiej strony.
Dzięki. Gdyby nie, to bym prawdopodobnie nie przeszedł.
Nie ma za co. No, wiem, wiem. Słyszałem potencjalne zagrożenie tam po, po lewo, tam. Tu po, o, tu po lewo, tam był, widziałem go.
No też coś słyszałem.
Wiedzieli, się zrespił?
No.
Nasz ulubiony.
Nasz ulubiony.
Nasz nam zawsze grę niszczy.
Właśnie tu idzie.
A to kij z nim. On jest groźny. Nic nie zrobi. Trzymam. Ty no debil. O kurwa, nie. No chodź, chodź.
Miło było, dobrze się poświęciłeś.
No, zaraz się zrespi kolejny za, na jego miejsce, nie?
Muszę tak świeże powietrze.
Ej, słyszysz to?
<laughs> O, kolega przyszedł.
Mówię, a ja to sobie przed chwilą powiedziałem, zaraz się zrespi kolejny, nie?
Dobra, chodź, chodź połazić, zanim przyjdzie tu. Nie wdepnij w kloco.
W co? A, w to.
No nie wdepnij. Nie tam.
A, jednak tam. To właśnie wdepłeś.
Weź Jelcajna, bo się przydać może.
O, czekaj, muszę to wyciepnąć. Już mam.
Eee, to jest fałszywy alarm, można iść.
To jest nie wybuch.
Na pewno tu nie idzie. Przypadkowo tu postawił. Ale coś...
<laughs> Po prostu miał biegunkę i mu wyszło, nie?
No ale coś innego przyszło, wiesz?
To niedobrze. Mamy to! Czat, zrobiłem to po raz pierwszy solo.
Pierwszy raz ci się w życiu... Muszę się zmartwić, ale kolejny przyszedł.
<laughs> Nie, nie mów tak nawet. Ale niestety to słyszałem.
Um, okej.
Czy to zmartwienie oznacza, że bieg...
Musimy zejść w dół, tam gdzie jest.
A czekaj, weź Elcajna ty teraz, bo ja mam już bardziej obity jestem. Teraz twoja kolej.
Ej, to dam ci coś cięższego za to. Masz.
Kubek. Oho.
Trzeba ważniejsze jest. A, to nie.
Kubek z piwem jest cięższy, nie? <laughs> Przeskocz na tym. O kurde.
A jeszcze tu jest ten, na którego się mam patrzeć, tak? Czy ja dostanę tu coś do bicia? Czajnik, no to super, to sobie pobiłem. Ała!
Na hita był jak coś.
No ja też. Ja je zamknąłem za nami jakimś cudem.
To jest wystarczy dla... Masz nagrodę powitalną.
<laughs> To to ta wyprawka, tak?
Tak.
No to masz wyprawkę. O, tu jest ta pułapka, no to już wiem, gdzie jestem chyba. Tu ptaś. No to, żem wlazł teraz jeszcze w pajęczynkę. No sprint. Ała. Well. To jest trudna sytuacja. Zamknięte. Wyjście. Niemożliwe.
Nadal nie wiem, jak ty, ty przez ściany chodziłeś.
<laughs> Co?
To na panelu widziałem, że ty jakby przez ściany chodziłeś, czy coś. Tam nic nie widziałem w ogóle.
Wallhacka zainstalowałem.
Widzę właśnie.
Ej, u, wy, u was też jest zaciągnięta ta dźwignia? Co jest?
A no jest na dole, bo ty ją popychasz do przodu.
No.
A nie. Co?
Nie, w dół. <laughs>
Pociągnąłem powietrze, dostałem wajchę i poszło.
A gdzie one nie były?
To jest...
Ej, <laughs> przeskocz!
To jest One Factor Authentication, wiesz?
Dam radę.
O, Fire Exit.
Teraz twoja kolej.
Za miłe spotkanie.
Wszyscy muszą przejść.
To jest...
Chodź skakać.
Ale on już prze... Ale on już przeszedł, zobacz, on już tu jest.
Ale on, on nie przeskoczył, on miał przeskoczyć. Skacz.
No dobrze.
Dawaj. Dawaj, pokaż.
My zrobiliśmy, ty nie zrobisz.
Pokaż, że jesteś Sigma.
I ciebie też to sprzątnęło. Dobrze, że te stare ptaszki się nie bugują tak jak kiedyś. Bo jakby się teleportowały po całym świecie, to by mi było przykro. A jednak się teleportuje, frajer. No proszę. Pochwaliłem zawczas. No co to ma być? Ej, ja nawet widziałem, skąd ty się teleportowałeś. Ej, drugi? Co to jest za skam? To jest skamerskie zachowanie. Czuję się oszukiwany. Coś jeszcze nam plecy chce podrapać chyba.
Nie, stamina mi się skończyła! Nie,
<laughs> No to może być spektakularne.
Ty, jaki debil. Nie potrafi tu wskoczyć.
<laughs> A no ten co robi? O kurczę, ale się...
nie, panowie! Ej, puść!
Co ty? On jest bezpieczny. On nie da...
Nie! On tu W klika lekko, on tu pulsacyjnie W klika! Teraz S klika, teraz S klika, wycofuję. Nie, idzie do przodu! Teraz klika S znowu.
Dasz radę?
O, tu się obudził robot, czekaj, niech ten robot w niego strzeli.
Nie! Ale ja też zostanę rakietą.
Halo? No nie, on dostanie w ciało, nie?
Oj, tam nie.
Pamiętaj, że w tym Forest Keepery też strzelają roboty normalnie.
Ej, bo on tu będzie lądował. Ej, na placówce wylądował. U góry jest, na samej górze.
No, no a właśnie, bo na mnie się roboty teleportowały znowu, także...
Czemu on pulsacyjnie chodzi, halo?
Ty jako host widzisz wszystko normalnie, ale mi jemu się te roboty teleportują. No masz, masz czas, on patrzy na nas.
O.
Szybko, wskacze, wskaczesz tu.
Nie mogę skakać!
Dasz radę.
Nie mogę!
<laughs> No jest, jest z boku.
<laughs>
Masz czas. Wykorzystaj mądrze. Oho! Nie, nie w tą stronę! Eee, czemu wszystko przeciwko mnie? Ta, łatwo z wami. Kurczę, rakiety tu wlatują. O, spalił się. Ja chyba tu umrę. Mm. Dobra, połamię im kostki. Jednak nie.
To po prostu idzie.
Całkiem interesująca sprawa.
Uuu, ale...
Raz.
No trochę ich jest.
Ej, kolego, to się nie
Albo one wszystkie za mną tu biegały.
Nie, no chyba cię jajca będą.
Widać, że fani metaliki.
O, jak żeście wy wchodzili do środka, to mnie wybombiło, nie?
Nie ma mnie.
No, u niego pewnie spadają czy coś, a u nas się tepają.
No, im, im więcej tych robotów jest aktywnych, tym gorzej ta teleportacja wygląda.
Masterem unikania pocisku, żartowałem.
Czemu te wszystkie roboty się do ciebie teleportują, kolego?
Nie wiem. O, stoją w miejscu teraz przy, przy naszym statku.
Bo jak wy weszliście do środka, to mnie rakietami wybombił.
Mamy zarobek, panowie.
Może się... Piwo nie... Boję piwo.
Chodzisz do środka?
Próbuję.
Chodź. Biegaj teraz.
Nie mogę.
Witam.
Nie potrzebujemy nic oprócz tego.
No najważniejsze jest w środku. <laughs> Najpierw ja, teraz on. Tylko on się przyczepił.
Jak... Co się dzieje?
Co tak mi się tutaj...
<laughs>
Halo? Co mi się tutaj tak te światła psują? Duchy jakie?
Ja pierdolę.
A no tak, przecież kolega. Jedyny duch tutaj. Uduszę go.
Mnie? Co ja ci zrobiłem? Co ty robisz? Nie tuerkuj, proszę. Ty masz drgawki, ty masz epilepsję. Gdzie ty znikłeś?
Jedna z lepszych ofert, jakie ja w życiu zobaczyłem.
A!
Co?
Zaraz zobaczysz co, nasz ulubiony.
Nic tam nie ma przecież.
No to idź, śmiało, weź aparatus.
Dobra.
Czemu ja? Za tobą miał biec.
No bo nie jesteś hostem. Nic złego ani niczego w ogóle.
No to idziemy tu.
No ale weź ten klucz. Co ty? Wracaj tu. Trzymajcie. O nim chodzi. No też pewnie.
Jak się nie ruszam, też się nie ruszy. To jest tego typu zwierzę, że jak ja się nie ruszam, to on nie widzi, że się ruszam. Wszystko.
Nie, nie wszystko. Coilhead do ciebie jakimś cudem nie trafił.
A, no dobra, no, no mu się popsuło te wręcz coś tam, zbieranie nowych targetów.
<laughs>
Nie, tam nie, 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 popatrz w prawo, popatrz w prawo, w prawo.
Ale nie działa to na piłkę, znaczy na minę, bo ja już testowałem kiedyś.
Nie działa, to dobra, to się <laughs> Dobra, jedziemy tam. Pojadę tędy. Nie martw się, to nic.
Debil.
Chodź tutaj.
Bocian.
Widzisz? Czy tu się zgłosiłem?
Jaja mu wziąłeś?
Ty, bo za...
<laughs> Spadł w kawałkach. Wziąłeś mu jajo. No, trzeba jakoś dookoła, nie?
No tylko zobacz, jakie to szyb...
Słuchaj.
Tak?
<laughs> Wziąłeś to sobie radź, nie?
Zobaczy... Okej, dobrze.
Nie płacz! Nie, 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 nie. Usiądź sobie. Ja to wyniosę. On tam biega. Pijany jakiś. Już wróciłem. Halo? Dziecko? I teraz to mogę latać. No chodź. Wow! Goni mnie. O Boże. Również frajer. Uważaj, bo jest nasz ulubiony przeciwnik.
I jest nasz... Ej! Yy, Jester oprócz Tuptusia jeszcze jest w środku. I wszyscy pierdzą.
To jest na środku.
Czaj. No i teraz można przejść, chodźcie.
O, kolego.
Coś tam jest? Halo, jest tam coś? Halo?
Ja prawie bym zdechł.
Dupą mnie udziałał. Ma kolce w dupie.
No ta, wejdź w niego, to nic się nie stanie.
No. Ale on się zdziwi.
Pociąg jedzie. Ekspres polarny. Gratulacje, użytkowniku, stałeś pod pułapką.
Ej, halo, czemu on patrzy się na nas? Ej, co on robi? Ej!
<laughs> Moonwalka jakiego zrobił. Ty, bo cię...
No co on robi, ty? Co za akcja?
Chory.
Przesuń się, ty, grubasie.
Dziękuję ci.
Co no, no, co to za akcja?
Chora akcja.
Żegnam. Do kogo pobiegł?
Do Shadowa. Zabrał go.
Nie, serio?
No zabrał go, widzę to. Zaciągnął go. Spadłem jak debil.
O.
O!
Kolego, co ty tu? O, mi...
Co?
Jak się gra muzyczkę?
A, bo tam było jeszcze dwóch.
O, widzę, że muzyka się spodobała.
No, teraz jest trzech. O, jeszcze coś innego. O,
Ewidentnie jest w środku, no.
Serio? Prawda, w tym momencie, na który na niego spojrzałeś, to on umarł?
Ale nie widzę mapy, to... On żyje, ale nie ma... To...
Hamu pod wodą!
Aha! Nie wiedziałem, że... O! Zawsze pod wodą było normalnie ten, nie?
Ja, ale Jester go nie zawali za chwilę.
No już. <laughs>
Okej. Obyśmy mogli wyjść, zanim i wróci.
No to jedziemy windą.
No to windą jedziemy, co nie?
<laughs> No to super, nie?
No super.
<laughs>
Że on akurat przyjechał do góry,
Biegnij, biegnij, uciekaj od tego potworka małego.
A ja poszedł broni.
O ja! Uciekaj, uciekaj.
a wy poniesiecie konsekwencje. A może ja?
Oj, w dół.
Przeżył.
Jest pułapka, więc nie idź tam. Nie idź tam, tam jest pułapka.
No przejdę pod nią, patrz.
Nie, nie idź, bo tam jest dalej turet.
Ty, przeszedł.
Teraz mi mówisz?
Żartowałem.
Nie wyszło. Pułapka za szybko spadła.
No gówno klejące.
Czekaj, bo zaraz jest mina. Nie! Biegnij do przodu, on się zmieni, on się zmieni, on się zmieni.
Nie. O!
Flashbang!
Nie tu. Tu jest lewo. Coś ty jest, nie? O, to jest wyjście. Oj, Mati chyba nie żyje. Się myślałem, bo ktoś postanowił, że w sumie jednak nie chcemy iść.
O, piesek gdzieś. O, tu jest piesek.
Przy tobie jest.
<laughs> Gdzieś.
Miałeś rację.
<laughs> Tu jest piesek.
Dziękuję ci, towarzyszu.
Nawet go zobaczyłem.
Dzięki tobie żyję.
Tym się dowiadujesz, że jest Artifice.